I Budapeszt, aby Praga i Bratysława, być może Zagrzeb i Belgrad, choć to byłoby trudne, a jeszcze dalej sięgając Sofia i Bukareszt, tworzyły taką, no, jakby to powiedzieć, oś środkowoeuropejską, budującą własny potencjał siły w Europie.
Proszę.
Ja mam takie pytanie w związku z poprzednim, tu kolega się bardzo zdenerwował, niepotrzebnie zawału może mi dostać biedny, ale idzie o taką sprawę, czy wszyscy ci rządzący wraz z najwyższą figurą w Polsce posiadają tak zwane zaświadczenie kwalifikacyjne okresowe co 2 lata.
Tak.
Bo każdy pracownik, który się przyjmuje do zakładu pracy, musi wykonać takie badania, prześwietlenie, badanie krwi, psychotechniczne itd., itd. Czy ci ludzie to mają co 2 lata, czy co 5 lat robione? To się nie powinno takich gości w ogóle dawać.
Zapewne tak, aczkolwiek oczywiście, że tego typu badań nie ma, bo one co do zasady, to pan wie, bo pan trochę też żartuje, dotyczą pracowników, tak? No tam, gdzie się pełni urzędy z wyboru, jak radnego, wójta, starosty, marszałka, posła i tak dalej. To nie jest stosunek pracy, tak? Więc tam tego typu badania nie obowiązują. Inna rzecz, że ja panu powiem, że ja w sumie byłbym przeciw tego typu badaniom. Wie pan z jakiego powodu? Jeżeli damy aparatowi państwa więcej kompetencji, to one bardzo często będą wykorzystywane przeciwko nam. Czyli tak naprawdę to działacze prawicy dzisiaj byliby odsyłani do psychuszek, bo by im tutaj rządowi lekarze mówili, że są chorzy psychicznie. Tym by się to kończyło. Także ja tu byłbym bardzo sceptyczny.
To ich trzeba EQ zbadać.
Ale przepraszam, wejdę panu w zdanie. Jest ustawa, dzisiaj żeśmy rozmawiali na ten temat. W poprzedniej kadencji PO, głosami PO uchwaliło ustawę o zdrowiu psychicznym.
Mhm.
Jak pan prześledzi dokładnie, to może psychiatra pana zatrzymać bez niczego w tak zwanej psychuszce.
No to
A sędzia może zadecydować w ciągu 7 dni.
ustawa w dużej mierze wylobbowana przez psychiatrów i która no w rękach państwa no może się kończyć tragicznie.
Także w tej chwili taka sytuacja jest.
No to się zgadza.
Proszę bardzo. Zaraz skończymy.
Chciałem spytać o rolę pana Ziemkiewicza w Ruchu Narodowym i czy są, a jeśli jeszcze nie, kiedy będą jakieś konkrety odnośnie współpracy z narodowcami z Węgier?
<clears throat> Jeżeli chodzi o Rafała Ziemkiewicza, to on jest ochotnikiem, <laughs> dobrowolcem, w tym sensie, no, że sam, jakby to powiedzieć, po latach przemyśleń przypisał się do tradycji endeckiej, czego owocem była książka Myśli nowoczesnego Endeka, nawiązująca do pracy Romana Dmowskiego Myśli nowoczesnego Polaka. Później Piotr Wierzbicki, poprzedni redaktor naczelny Gazety Polskiej w czasach stanu wojennego, napisał taką książkę Myśli staroświeckiego Polaka, będącą pewną Pewnym nawiązaniem do Dmowskiego. No a Ziemkiewicz napisał popularną książeczkę Myśli nowoczesnego Endeka, chociaż ona w mojej ocenie jeszcze nie jest książką dokończoną tak naprawdę. Ona się zatrzymuje w tym miejscu, w którym dopiero mogłaby się zaczynać, więc on jeszcze powinien tam sporo dopisać. No niemniej on jest przez nas bardzo ceniony jako taki właśnie dobrowolny zwolennik, stąd miał udzielony głos na Kongresie Ruchu Narodowego. Natomiast on nie jest działaczem, tak? On nie jest w żadnym kole tam Młodzieży Wszechpolskiej, zresztą ma 49 lat, więc w starszyźnie wszechpolskiej mógłby być. Natomiast my powołaliśmy 9-osobową grupę doradców Ruchu Narodowego i tam jest m.in. redaktor Stanisław Michalkiewicz, ale także redaktor właśnie Ziemkiewicz, są profesorowie Bartyzel, Bender, Szeremietiew. No, a ta rada jeszcze się tworzy, ale tam jest około 10 osób i między innymi jest w niej Ziemkiewicz. I teraz do Węgrów, no my mamy uprzywilejowane stosunki, jeśli tak można powiedzieć, z partią o nazwie Ruch na Rzecz Lepszych Węgier, po węgiersku Jobbik, ta nazwa tak trochę niezrozumiale brzmi, tak, co to znaczy Jobbik, ale to jest partia Narodowej Prawicy Węgierskiej. Oni byli gośćmi naszego kongresu i my się bardzo dobrze z nimi zgodziliśmy a propos tej kwestii środkowoeuropejskiej, bo to nawet oni pierwsi nas namawiali do tego, żebyśmy my się opowiedzieli za tą linią współpracy środkowoeuropejskiej i myśmy między innymi moim głosem się do tego dopowiedzieli, że tak powiem.
Zanim zadam ostatnie pytanie, będzie to pan, chciałem powiedzieć, bo potem zapomnę. Na jesieni, we wrześniu będzie Stanisław Michalkiewicz u nas i Ziemkiewicz. Pod koniec września będą...
Ale to jednocześnie?
Nie, pod koniec września, na początku gdzieś będzie Stanisław Michalkiewicz, a pod koniec będzie Rafał, bo mnie powiesi, bo miał być teraz w maju, ale inne rzeczy się zdarzyły i będzie dopiero na jesieni. I teraz proszę pytanie. Ostatnie, bo gość musi do Rudy Śląskiej.
Czy ja chciałem tylko zapytać, co pan myśli o prohibicji, która funkcjonowała w Stanach Zjednoczonych jakiś czas temu. Pytam dlatego, ponieważ wcześniej pan powiedział, że jest pan przeciwko tak zwanej legalizacji narkotyków. No i moim zdaniem przykład jest analogiczny, natomiast
Wie pan, ja znam tę dyskusję, chociaż myślę, że bagaż kulturowy, jaki niesie alkohol, jaki niosą narkotyki, jest zupełnie inny. Podczas mszy świętej to wino staje się krwią Chrystusa, a nie jakiś narkotyk.
Ten film będzie publikowany na YouTubie czy gdzie?
I ja bym nie abstrahował od tego bagażu kulturowego. W tym sensie uważam narkotyki za rzecz No, jakby to powiedzieć, obcą zdrowej europejskiej kulturze, a alkohol za część zdrowej europejskiej kultury.
Artur Zawisza.
Prohibicję uważam za wymysł amerykańskich protestantów, który w świecie katolickim nigdy by nie mógł mieć miejsca. Tu rozmawialiśmy z księdzem proboszczem chwilę wcześniej, on mówił o spotkaniu grupy anonimowych alkoholików i to mi przypomina, że hasło polskiego ruchu trzeźwościowego w XIX wieku wbrew pozorom nie brzmiało, że nikt nie ma pić alkoholu, tylko ten ruch trzeźwościowy, na przykład z błogosławionym Honoratem Koźmińskim, miał bardzo mądre hasło: przez abstynencję niektórych, niektórych, powtarzam, do trzeźwości wszystkich. Przy abstynencji niektórych do trzeźwości wszystkich. To bardzo mądre hasło i w tym sensie, no, że tak powiem, w świecie europejskim, katolickim, prawicowym nikomu do głowy pomysł prohibicji nigdy nie powinien przyjść do głowy.
Ale zgodzi się pan z tym, że są punkty wspólne. Zarówno prohibicja wpłynęła na zwiększenie korupcji, no i rozrost mafii, nazwijmy to szeroko pojętej.
Mhm.
Tak samo ten zakaz, który teraz funkcjonuje, wpływa na korupcję, no i są mafie finansowane bezpośrednio, prawda?
No ale wie pan, każdy zakaz siłą rzeczy powoduje próbę obchodzenia go, a więc konieczność dalszych środków represyjnych i tak dalej. Dlatego zbuntowana młodzież w Paryżu w maju 1968 roku, czy w Berkeley w Kalifornii w tym samym czasie ukuła hasło zakazuje się zakazywać. No ale ja się nie podpisuję pod tym hasłem zakazuje się zakazywać. Ja jestem za tym, żeby pozwalać na wszystkie dobre rzeczy i zabraniać złych.
To będziemy kończyć, ale jeszcze proszę jedno.
Ja mam krótkie takie, ja się nazywam Sójka, moja córka Ania Sójka z Żoliborza.
O!
Jak się pochwaliłem, że będzie spotkanie, to mi powiedziała, przekaż pozdrowienia i wyrazy sympatii, ale ja mam takie pytanie, obawy właściwie, czy wy macie jakiś system kontroli, czy nie obawiacie się ludzi, którzy mogą być podstawieni i mogą wami manipulować, wejść w struktury, bo to jest istotna sprawa.
To bardzo dziękuję i wzajemnie. Znaczy, wie pan, mamy i nie mamy. Z jednej strony na Kongresie Ruchu Narodowego Przemek Holocher, były kierownik główny obozu narodowo-radykalnego, zresztą mieszkaniec tutaj województwa śląskiego, wprost mówił o tym, że taki system kontroli powinien być, że dawni agenci, czy to SB, czy nawet WSI działający już w Polsce postkomunistycznej, powinni być brani za poły płaszcza, wyrzucani z ruchu narodowego. Więc on w sumie mówił to co pan teraz, tylko że z drugiej strony nie ma doskonałego systemu kontroli, bo to tak jakbyśmy się zapytali, jaki jest system kontroli w klubach Gazety Polskiej. No, czy to jest jakaś bramka, <laughs> prawda, na prawomyślność?
Każdej innej.
No nie ma czegoś takiego, tak? Trzeba wzajemnie na siebie patrzeć, obserwować, wyciągać wnioski.
Może chodzi o to, żeby nie pozwolić sobie manipulować.
Tak. Nie, no zgodna, cenna rada i obawa trafna, no będziemy sobie z tym radzili tak, jak potrafimy.
Będziemy pomału kończyć. Chciałem taką informację podać. Tu są dwie książki do kupna. Jedna Cezarego Gmyza, O dziennikarstwie śledczym, o tym, co go spotkało. I druga, i tutaj no właśnie Wszechpolacy, Ruch Narodowy powinien być zadowolony, biografia rotmistrza Pileckiego. Proszę, ci chętni, którzy są do kupna, to zapraszam tu do chłopaków od nas z klubu, którzy je sprzedają, a 26 czerwca mamy spotkanie tutaj z Pawłem Zyzakiem.
A alfabet
Gorszym niż faszysta. No.
Alfabet czy będzie?
No tak, dziękuję bardzo gościowi.
To ja Państwu
No dobrze.
Chciałem panią podziękować.
No dobrze.
No właśnie.
O, alfabet.
Nie, no to się znamy.
Nie ma.